Witam, a w dzisiejszym odcinku kupię sobie Suprema, bo dzisiaj mam aż 1500 tokenów, dlatego zostaw lajka i suba i zaczynajmy. Ale na początku, co się zmieniło w RCU? Mam takiego pięknego Disco Dragona Exclusive'a, nawet dobry. Mamy sekreta wymarzonego, wreszcie mi wypadł z moim hashtagiem. Nie wierzę w to cały czas. Mam jakiś team, Eternale, no przeciętnie wiem. Jak pytacie, to będzie mój pierwszy Supreme. Nikogo nie pożyczałem Suprema do indeksu, bo nikt mi nie ufa, ale mam to gdzieś. Idę właśnie kupić. Moim celem jest dzisiaj Blockfisha kupić. Są dwa Blockfishe, nie wiem, gdzie tu się patrzy, chyba tu. Są tutaj takie dwa Blockfisha, bo Tralelo, ej, Tralala to też mogę kupić. To też kusi. Ja sam nie wiem, co kupię, ale wiem jedno. Trzeba iść na trading plażę. Oczywiście idę na trading plażę. Oczywiście mnie laguje, bo do update'u jest, no troszkę, ale zaczyna lagować. Nie fajnie, nie fajnie. Ale dobra, idziemy na pierwszą trading plażę i widzę, że jest aura. O, pierwsza oferta może ma Supreme. Proszę, mniej Suprema, bo chcę szybko sobie go kupić. Wiem, że to może być głupie, czemu teraz kupuję, bo przecież zaraz ten update bez sensu, bo przecież update jest nowy i do niczego mi się nie przyda. Hublak, co ty sprzedajesz? Ale tu ładnie wyglądasz. Oh my god, bro. Oh my god, jaki pan magiat. <laughs> Nie no, żartuję. Kurczę, kusi tego sekreta kupić, szczerze. To nie, to się nie opłaca. Sekrety post... Kurczę, mogłem za 700, miałbym trochę tych sekretów, nie powiem. Głupotę zrobiłem, ale chyba nie sprzedam swojego sekreta pierwszego. Dla mnie to jest taka pamiątka. Ale dobra. Pierwsza trading plaża okropna, nie mogę z żadnego Suprema. Albo żartowałem jednak. Nie, nic nie ma. Pokaż. O. Aha. O, jestem żółw okropny. Rozumiecie, widzowie, że Quelku, nie wiem, jak on to zrobił, cholerka, ale kurczę, z 200 tysięcy jajek otworzył i zdobył tego Suprema. Jak to oglądasz, nie pozdrawiam cię w ogóle. Nie no, oczywiście żarcik, ale no, po prostu ja mam depresję, widzowie. Kiedyś ja miałem farta, teraz mam klątwę jakąś, przysięgam. Teraz mam taką klątwę. Dobra, sekret to był łatwy, bo nie zgadnę, razy dwa był lak. Ale kurczę, mógł mi Roxek dać jakiegoś Suprema, no. Kurczę, ja od niego dużo nie chcę. Wydaję na niego gierkę, wydaję dużo. Ponad 2000.
2000 robuxów, 5000 robuxów, bo wam... A właśnie widzowie, jak chodzi o reklamę, to mojego Discorda polecam dołączyć, bo właśnie tam losuję tokeny i tak dalej. Fajna reklama, wtrąciłem się, ale dobrze. Właśnie o to chodzi, aby was denerwować. Dobra, jesteśmy na kolejnej trading plaży i szukamy jakiegoś taniego Supremka. Nie ma nic. Kurczę. Nic widzowie nie ma. Serio. Nic tutaj nie ma. Nic, nic, a nic. 2000. <laughs> Spłaczę się widzowie, bo jakbym wydał 20 więcej złota, a brakuje mi 10 groszy do tej 120 zł, to masakra. O, nie, nie, ja stąd wychodzę, nie. Przepraszam widzę, że ci przerywam, ale ja wiem, kogo to była wina. Miłego. Złą aurę mi widzowie dał. Nie, ja mam zawał. Jezu, aż się źle poczułem. Przysięgam, jak nie kupię tego Supira od niego, to mnie powali. Najwyższy. Człowieku. Nie wierzę w to. Nie, no nie kupię, bo go nie ma. Nie. Nie, no ja w rage'a spadnę jak z bo przysięgam, dostanę takiego sam rage'a. Nie wiem, no ja mam pecha, no. Taką właśnie ciekawostkę, bo kiedyś nie miałem tokenów i był Blockfish, ten wakacyjny, za 1000 tokenów. Dla mnie masakra. Chłopie, wiesz ile ja mogłem na tym zarobić? 600 tokenów. A teraz w ogóle nie ma nawet tego Blockfisha pięknego. Tylko ten party, którego mnie nie stać. Kamyk mi widzowie nie da. Widzicie widzowie, ego top. 5000, masakra. A przed chwilą był za 1700. 2000. Kurczę. Ja się wkurzę i pójdę do kamyka to kupić. Ja się zdenerwuję, to przysięgam, kupię od kamyka. Jak nie kupię, to będzie gorzej. Bo bez sensu będzie ten odcinek. Nie kupiłem Suprema w RCU. 2000. No a, nawet tak nie będę komentował. 3000! Ty chyba sobie, człowieku, żartujesz.
To nie żart, pozdrawiam.
3000. 3000. Nie, no dzisiaj widzowie Rage'a dostaję, przysięgam. A, to ta sama trading plaża, dobra. Dołączę tu. Jedna osoba, ale może oddać. Ostatnio były dwie osoby i był blok za 1600. Pokaż. Kurczę, co ty, człowieku, masz? Shiny. 5.5 tysięcy. Kurczę, nie chcę tego, nie chcę.
Nie wiem, no ja mam pecha. Człowiek, ja mam pecha chyba największego. Nie wiem, to wina tego hublaka, no trening plaży. Jakby nie ten hublak, to na pewno bym miał. Widzowie, 100%, 100%. Ja chcę tylko 100%, a oni mi nie chcą dać. No i się zbagowała kolejny raz ta plaża. Amnezja, depresja. Ćpanie. Nie no, ale z tym koniem to przesadzam. Chcesz mi, człowieku, w kurwicę mi zrobić.
Dostać jeszcze.
Jest, widzowie, mamy to!
Nie, no chyba nie Streamlabs.
Jest, widzowie, mamy 100%, kupujemy!
Leć, leć, leć!
Ja mamy, jest! Mamy 100%! Jest! Szukałem 3 godziny! Nie no, godzina, ale cicho! Jest, mamy 100%! Mamy 100%! Jest! Kocham cię, człowieku! Kocham cię! Chyba tu tak, chciałem demona, ale nie stać mnie. Kamyk by mi nie dał ani jednego grosza, ale mam to gdzieś. Kupiłem to! Kupiłem to! Jest! Jest! Dzień, ja pierdzielę, trzeba zrobić konkurs, widzowie. Robimy konkursik. Dla widzów, którzy wytrzymali. Powiem tak, konkurs macie w tym, jak to się nazywa, na Discordzie, nie zgadnę na tokeny, a w RCU macie na Eternala. Takiego musicie napisać hashtag Kapi. Po prostu hashtag KAPI55 i macie szansę zdobyć Eternala. A ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym filmie. A jak ktoś chce mnie wesprzeć, możecie followka zostawić na moim kanale, w sumie nie na kanale, tylko wiecie, na Robloxie, na moim profilu, albo wbić do moich gierek. Będzie mi strasznie miło, nie zgadę, niedługo Steel, a YouTuber wyjdzie. Będzie mi bardzo miło, jak wbijecie, a ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmie. Siemano.